Hej, witam Was serdecznie, z tej strony Rzymianin dwadzieścia dwa i zapraszam na ciąg dalszy przygód naszej małej bohaterki Clementine z gry The Walking Dead Żywe Trupy. Zaczynamy sezon drugi, epizod pierwszy oczywiście. I na początku dwie informacje oczywiście. Cały epizod, jak i kolejne epizody będę nagrywał w jednym ciągu. Później będę to odpowiednio przycinał na mniejsze, krótsze filmy. Także na końcu tego filmu nie pożegnam się z Wami, po prostu zrobię to po zakończeniu pierwszego epizodu, następnie drugiego i trzeciego. Także w ten sposób to będzie wyglądać. Druga kwestia jest taka, że tutaj grę mamy po polsku dzięki uprzejmo-, uprzejmości osobom na stronie w w w kropka graj po polsku kropka p l. Stamtąd właśnie pobrałem spolszczenie do tej gry. Także teraz możemy już uczciwie zacząć przygodę. Mamy teraz w ten sposób wyglądające menu. Graj. No i epizod pierwszy, wszystko co pozostało. Taką on nosi nazwę.
Previously on The Walking Dead. What's your name?
No i tutaj spoiler, jeżeli ktoś nie oglądał
You've been all by yourself through this?
pierwszego sezonu, no to tutaj w dużym skrócie.
I know who you are, and I know you're a killer. It's how the world works now!
Lee, are those bad people dead?
I hope you know what you're doing with her.
I got it! Molly said Crawford is the only place left in Savannah that still has people. That means it must be where my mom and dad are.
Okay, you can come, but you have to promise to stay quiet. Clementine? Clementine! No, no.
I know how to be a dad, you know. She wouldn't be exposed to what she has been with you.
Lee, I saw my parents.
Come here, sweet pea. You Have to shoot me, honey.
Lee, no.
Find Omid and Christa.
Niestety właśnie w taki sposób zakończył się pierwszy sezon Żywych Trupów. No i sam jestem ciekaw, cóż czeka na nas właśnie w tym pierwszym epizodzie sezonu drugiego. Wszystko, co pozostało.
What do you think?
Omid, you can't be serious.
No tak, starzy znajomi, Omid,
I am.
We are not doing that.
Christa.
Why not?
Because
Come on, Christa. What's wrong with Omid?
we're not calling our baby Omid. One of you is enough.
No właśnie.
Clementine, a little help here?
Tutaj taka kwestia, która
Omid the second.
No.
y, nie została do końca wyjaśniona w
You two should decide.
But the vote's deadlocked.
pierwszym, pierwszej części The Walking Dead,
Yeah? Well, my vote counts for two.
That's not fair.
ale jednak można było się domyślić, że Christa jest w ciąży.
Are you going into labor soon? No? Then don't talk to me about fair.
Nigdy bezpośrednio nam tego nie powiedziała, no ale teraz, jak widzicie, ta kwestia została
You're not taking this seriously.
I take everything seriously, especially little Omid's future.
w jasny sposób wyjaśniona.
Keep talking, and you'll be sleeping in the rain tonight. Remember that time in Barstow?
Vegas weekend? Why don't you, uh, uh, get cleaned up in the girls' room, Clem?
I hope the sink works in there.
I wouldn't count on it. Just be careful and make sure to keep track of your things. We'll be right next door.
Tak, dzięki za podpowiedź, Omid.
Okay.
Nie będziemy korzystać z kranu. Hm. O kurczę.
Hello?
Bardzo tutaj higienicznie. I czysto. Troszeczkę widzę, że interfejs się zmienił.
Oh, gross.
Zgadzam się, mała.
Ugh, what's that?
Misio. Ale nie nadaje się do przytulania. <laughs>
Phew.
Czysto. Po prostu czysto.
Good, no one's here.
W sensie nikogo nie ma.
Guess it's safe to get cleaned up.
No, no, troszeczkę się przybrudziła nasza dziewczynka. I teraz w ogóle taka kwestia już mi się nasuwa na początku. Ile Clementine w tym momencie ma lat? Dobra, no już Kransę podarujemy. Otóż na końcu pierwszej części The Walking Dead okazało się, że Lee nie do końca był świadomy, ile ma Clementine lat. No i właśnie pewien obcy jegomość wyjaśnił nam, że kilka dni temu Clementine skończyła dziewięć lat.
Better.
Także przypuszczalnie Clementine ma właśnie te dziewięć lat skończone. Bo jak widzieliście, nie było żadnej informacji, że historia potoczyła się znacznie, znacznie szybciej do przodu. Także zobaczymy. Dziewięciolatka przed nami. Bohaterka świata żywych trupów. Tutaj ktoś obcy się zjawił.
I see you.
I see you.
Get out of there. You're not fooling me.
Leave me alone.
Don't think I will.
Why not?
Are you stupid or something?
Gdzie jest Omid Christa?
Get out here. You got anything on you? Come on, let's see.
You don't have to do this. It's mean.
You gotta be mean to keep going out here.
I'm not mean.
Yeah, and who got your gun? I'm serious. What else you got?
That's it.
Don't lie to me. I'll pop you. Give me what you got. I'm not screwing around. Come on.
I don't have anything.
Give me that hat.
No!
No, jeszcze czego?
Where'd you get it?
Z czapką to my jesteśmy tak
I asked you a question.
My dad gave it to me.
przywiązani, że ho, ho, ho.
Just give it to me.
Junk, junk, junk. Look at all this junk. Shit, shit, and more shit. Why you ain't got nothing good? Not like the last people I got. They had all kinds of good shit. That was a good catch.
Omid, pomóż, przyjacielu.
You ain't got nothing good. You're just a little fish. You gonna cry, little fish?
Szybciej.
This your daddy? What a bozo.
O nie. Kurde, stary. Wiesz co? Ty miałeś zostać ojcem. Ja tu liczyłem, że się dziecko urodzi, że będziesz tatusiem. Dodatkowo będziecie się opiekować Clementine, a tu taka historia. Tak to się zaczyna. Christa.
I didn't mean to. I didn't mean to. I didn't mean...
O, kurde, pociągła. Pociągła nieźle, bez zawahania. O, mit stary przyjacielu.
Oh, God.
Może długo się nie znali z Clementine i Christo,
Omid, can you hear me? Omid.
ale jednak spory kawałek czasu przeżyli razem. No tak, broń należała do Clementine. Popełniliśmy błąd. <clears throat> No i zaciekawie się co zaczyna, powiem wam. O, szesnaście miesięcy później. To znaczy, że Clementine ma dziesięć lat i cztery miesiące. Około, to tak przypuszczalnie.
Christa, talk to me.
Tak mi się wydaje w każdym razie. Być może w dialogach jeszcze coś tutaj gdzieś uda się usłyszeć. Także będziemy co do tego bardziej pewni.
This will never work. Look at this. It's pathetic. The wood's too wet to burn. It's more smoke than flame.
What else can we do?
Find something that'll burn, maybe. I don't know. Won't be easy in the dark and in the rain. You should be doing this, not me. Tending a fire so you can cook and stay warm. It's something you have to be able to do, Clementine. Otherwise...
Tak, wiemy.
Zamarzniemy z zimna. No i się nie najemy.
We need to find a group, people we can trust. We've been on our own for too long.
Trust? You think you can trust someone out here? Not now. Not anymore.
No w sumie tak.
I'm freezing.
You think this is bad? Wait till we get up to Wellington.
Ale co ciekawe, yy, zwróciłem uwagę, że Christa nie jest już w ciąży.
Then talk to me about cold. If we make it. We still have a couple hard months ahead of us.
Dziecka też nigdzie nie widać.
This rain will turn to sleet, then ice, then snow.
Czyżby poroniła?
It won't be easy.
Albo nie wiem, co się stało.
Is it safe there?
Safer than here because of the cold, or so they say.
W każdym razie dziecka nie ma, ciąży nie ma.
We just need to keep moving north.
Czekamy na rozwój sytuacji.
I miss Lee.
I'm sure you do. I'm gonna go look for more wood. You just keep the fire lit.
No, jakiś zwierzaczek się tutaj piecze. Teoretycznie. Bo mamy jednak za mały ogień.
Better, but still not enough. The flames are too low.
No, zdjęcie sobie oszczędzimy. No, teraz lepiej. Jakieś kłopoty?
Out here alone, in the middle of nowhere. You that long? You'll be having benefits by now. How many people are you? Hate to see someone get hurt. Now hold on. She could be setting you up. I'm by myself. You're obviously with someone. Where's your group? Don't fucking lie to us! Who do you think you're fooling? Give us the truth and you don't get hurt. You fucking with me? Where's the rest of your group?
I, I'm by myself.
Bullshit! She's lying. Cut the shit, lady.
It's, it's just me.
Trzeba jej pomóc.
What the fuck?
Christa, run!
Hey! Get the fuck over here! Now! Motherfucker. Come out here, girl. I'm not fucking around. Shit! Get the fuck over here! God damn it.
O, coś nowego.
Oh, whoa!
W sumie tego to się nie spodziewałem, że takie tutaj szybkie sekwencje będą.
Jesus, are you fucking kidding me?
Coś fajnego.
Stop fucking running! Quit squirming! Oh, fuck! Ow! Ow! Let go, you little bitch! Jesus Christ! Ah! Ah!
O kurde.
Come out of there!
Cwana.
Oh! Ow, fuck! Oh! Jesus, are you fucking kidding me?
No, szybko, łap się, łap się, łap się.
Come on, girl. Again? You were on my last fucking nerve! Stop fucking kicking! Oh, no! Shit!
No teraz my mamy sami kłopoty. O kurczę.
No to nam wiele nie pomoże. O nie. O nie. Jeszcze większe tarapaty. No, czyli jesteśmy po takim wstępniaczku, tylko niestety straciliśmy już dwie osoby, i Kristę, i Omida. Znaczy, no nie wiemy, czy Krista nie żyje. Mam nadzieję, że nie. I że zaraz ją odnajdziemy.
Hello? Christa, are you there?
No, a szwendaczem sobie nie zawracajmy głowy. Dzikie tereny po prostu. To tutaj. Niedźwiedzie, kojoty, lwy, jadowite węże. O kurczę. Lekki wiaterek.
Hm. Hmm. Dobra, no można było się wystraszyć, ale bez przesady. Teraz co to jest? Najlepszy przyjaciel człowieka?
It's okay, boy. It's okay.
Piesek?
Sam. Well, nice to meet you, Sam. What's he doing?
Nie mam pojęcia.
Sam!
No i sobie pobiegł.
Sam! Where are you going? Wait up! Hello? Looks pretty run over, but you never know. Let's look around for some food.
W śmieciach coś znajdziemy.
<sighs> Well, here we go. <gasps> Oh my god, thank you.
O, już się udało.
Look, Sam, a can. Now I just need hmm, something to open it with.
Tutaj nic nie ma. Nie. Namiot, puszka. Nie wiem, no musimy poszukać.
<sighs> Empty. Better keep looking, huh, Sam?
Tak, on na pewno będzie szukał. Frisbee?
Hey, wanna play? Wanna play catch? Okay, bring it back. Good boy, Sam.
Dobra, wystarczy. Może w kartonie?
Hmm, nothing edible.
Otwieracz pilnie potrzebny. Cóż tu jeszcze jest? Zardzewiały van. O, sami właściciele psa.
Looks like they were a happy family once.
Cała rodzina. Tutaj na środku. A,
No food here either.
a ten co znowu?
What's the matter, Sam? Shh, we have to be quiet.
A, martwy.
It's okay. He's dead. Look, you can see the bite. Looks like he tried to cut it out.
A nie, nie jest martwy.
It's okay. We're smart and he's not. We're smarter than all of them.
Ożył. <laughs> Dobra, nóż. O. Lepiej uważać.
Stand back, okay?
No to jeszcze raz mu przywal. Mocniej. <laughs> Tak konkretnie, Clementine. O. Teraz bardzo dobrze. Pies potwierdził. <laughs>
See? We just have to stay out of their reach.
I like to think that if they were alive, they'd probably want to help you.
Sprawdźmy kieszeń.
Nothing.
Nie ma nic. No to ten nóż się chyba przyda.
<sighs> Still pretty sharp. Okay, well, now we're getting somewhere.
Ale go wypucowała.